No dobrze, no to witam z powrotem, wracamy na cierpieniu. Ostatnim razem jak graliśmy, to nie było, o, nie było zbyt doskonale. Można powiedzieć, że wykrywanie drogi przez A I i skrypty dość mocno popsuły y, jakość życia. I, i umarłem finalnie dwa razy w poprzednim odcinku.
Blast this door open. I hear that our generals are racing to Berlin.
Zobaczymy, jak pójdzie teraz. Może będę miał ciut więcej szczęścia.
Berlin last sent for re-education. We'll be re-educated with them.
Okej. A ten jeden? Dobra. Ech, mam nadzieję, że trochę nie wyszedłem z sprawy. Jeden tylko? Poprzednim razem zawsze było ich dwóch. Może muszą mi stać przed celownikiem. Aha, jeśli się zastanawiam. Dwóch ich to leży? No, zastanawiam się. Uuu, no nie, no nie. Okej, to ten jakiś zbustowany normalnie życie miał. Myślałem, że wybuchnie, kurde bele. Sami czterech. Normalnie jest ich pięciu. A, to jeszcze nie tu. No co oni jacyś tacy wytrzymali są? Nie, no. <laughs> Co to był za rzut normalnie? Wziął mi i zniknął. Uch. Uff, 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 uff. No tak, dopiero tutaj jest kolejny zapis, czyli muszę siedzieć tu. No tak, bo zapomniałem powiedzieć, tak to jest y, próba weterana. Na wersji hardkorowej ten już mi prawie umarł, nie wiem, czy warto mi utrzymywać go w tym stanie. Yy, no w, w skrócie to oznacza, Że gram na weteranie, ale z takimi tweakami, że mm, używam zapisów stworzonych tylko przez grę, więc nie mam swobody zapisu manualnego. Oprócz y, początku, y, początku misji samego, bo gra jest stara i ma straszne problemy z działaniem jednoczesnym nagrywania i, yy, i wczytywania nowego poziomu, więc muszę wycofywać, robić taki zapis dodatkowy na początek. No nie no, przebieg mi. No. Ym, i, I jeszcze za każdym razem jak umieram, no to od początku misję zaczynam. Ech. Nie no, czy, no, no, już myślałem, że się położyli normalnie wszyscy plackiem i mi wybuchną. Dobra, nie, jak tam stan? Eee, a, oni chyba randomowo w ogóle bronie dostają, albo pepesze, albo... Albo tak, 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 bo na początku pierwszy raz wszyscy mieli Mosiny, potem kurde, no tutaj trzech miało pepesze, więc... No. Kurde ty, grubodupny. Grubodupny Iwan. Uch. Okej. Chciałbym, żeby wszyscy przyszli. Ale coś czuję, że będzie boleć. Albo i nie. Okej, wszyscy. Zapis. Tak, dobra. Teraz nie umrzeć. To jest najgorsze miejsce po prostu na świecie, nie? Dobra, zabiłem dwóch. To jest po prostu już cudowna rzecz. Tutaj bardzo łatwo zginąć. Właśnie od nich.
Uch, nienawidzę strasznie tego miejsca. Będę musiał trochę zmienić taktykę. Okej, zabiłem go. Trochę zmienić taktykę, jak iść. Ostatnim razem, jak próbowałem iść przy lewej ścianie, to moi po prostu przebiegali yy, przez pięćdziesiąt pomieszczeń. Yy, wrogowie się nie spawnowali, a potem ja musiałem sam, yy, sam biec przed siebie i clearować pomieszczenia. O mój Jezus! O, o Jezus, już byłem, już byłem pewny, że on zaraz rozpocznie swoją siekankę i będzie po mnie. O mój Jezus. Okej. Idźcie do przodu wy. Kurde, bo się boję. Dobra. Wezmę to, zrobię tak w razie co, bo nie wiem, czy wróg tamtędy nie będzie chciał wyjść. Nie. Moi, no gdzie wy jesteście? Dobra, striggerowali się w końcu. Puszczę ich leciutko przodem, ale tylko leciutko. Już normalnie pamiętam, jak mi wylatywali w przód. Teraz nie wylecieli tak bardzo w przód jak wcześniej. Mam giga strach, nie? O, zabili go. Kurde. Nie, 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 nie. Po co ja się w ogóle tam pchałem? To nie była moja walka, o Boże. A i się zaczyna. Po co mi to było? O kurde. A to, to mnie zaskoczyło. Czemu oni na, na górze się drą?
Okej, trochę to wygląda inaczej niż, niż, niż kiedykolwiek wcześniej. Jestem trochę tym... No właśnie choćby... Uch, okej. Okej. Okay. Czy by na pewno nikt tutaj nie będzie chciał u góry mnie napastować? Chyba nie. Dobra. Okej. Clearowanie tej części przynajmniej stało się już mniej więcej obcykane, jak to zrobić. Bardzo dobrze, bo już się bałem, że ta misja będzie mi sprawiać dużo więcej problemów. Na razie stoję na dwóch śmierciach jeszcze z poprzedniego odcinka. O! Nie, spo... nie spodziewałem się ich tu tylu. Tak w razie czego. Oj. Nie podoba mi się bardzo, że... No właśnie. A to oni wszyscy tutaj przyszli i żadnego tutaj nie ma? Dobra. E, proszę iść, proszę iść. Ja, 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 ja. Ech, nie podoba mi się. Jakbyś mógł przejść. No, nie torujcie chociaż drogi, no. O Boże. A może z tej strony przyjdę? No nie podoba mi się, że wy się tu tak mi kotujecie. A gdzie jest ten czwarty? Widzę, że niby tam idzie, ale...
Chyba tak, dopiero tu. Dobra, wszyscy. Okej. Uuu. Tylko... Nie, no, znaczy, to fajna to jest broń, jak jest dużo wrogów, jak jest się ślepym. Ale naprawdę, czasami to ja mam takiego wielkiego stracha, że nic nie trafię. Nie ma tam żadnego wroga, kurde? Ojejaj. Aha. A, tu jest. Okej. Bo to byli wszyscy? Widziałem tylko dwóch, ale... Ale nie wiem. Dobra. Byście szli trochę przodem. Znaczy ja wiem, że ja mam Pepeszę i Mosina, ale no... Błagam was, no. Wasze życie jest mniej warte niż moje, no proszę. Czy wy naprawdę chcecie, żebym ja wszystko clearował pierwszy? Nie, nie ukrywam, że mi się... Uff, że mi się taka opcja nie podoba. Nie, no to jest tragiczne. No czemu ja muszę wszystko... Sorry? Tak, komrat, ale nie wiedziałem kto, kto gdzie komrat, nie? Dobra, mam dwóch bonusowych ludzi. To jest bardzo fajne. Okej. Czy dostanę tu zapis? Nie. Ale moi wbiegną i... O kurde. Dobra. Podobało mi się. O nie, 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 nie.
Mm, nie, nie drze się, czyli pewnie nie doleciało. Kilka. Tak, nic nie widzę. Może on umarł w ogóle? Ech. Hmm. Wygląda na to, że umarł. O, dobra, kolejny zapis. To jest bardzo dobra rzecz. Okej. A mi się kichnąć chce. O Jezu, ale zakręciło w nosie. Nie. Dobra. O, świetny granat. Nie, dobra, muszę na chwilę nocha wydmuchać. Okej. Póki co idzie nie najgorzej. Mm. Sobie nocha przecierałem, a oni tu idą. Fusiś granatę, no. O Boże, normalnie czasami te guby. A jakbym przy końcu miał umrzeć, to mi się trochę wściekł. A to jest już koniec! <laughs> Tak? Tak, koniec. Yes! O Boże. Nie no, naprawdę. Wystarczyło tylko pójść w prawo i ta misja stała się łatwiutka. Dobra. To ukończyłem dużo szybciej tą misję niż planowałem i podejrzewałem, więc na pewno y, kolejną teraz nagram. Y, fajnie by było zobaczyć jakieś y, lajki na, pod tym filmem czy komentarze. Bardzo miło by na pewno było. No jak ktoś jest szalony, to nawet może suba strzeli. A ja co, no zabiorę się za nagrywanie następnego odcinka. Także bajo jajo.